Idę sprawdzić, co Alex robi. O, Alex! Co tam robisz ciekawego?
Oglądam YouTube'a.
No co tam oglądasz ciekawego?
Ernesta.
Co za Ernest?
A, taki gość.
Ale chyba nie przeklina.
Nie, on nie przeklina.
A co on robi?
No, nagrywa.
No ale o czym?
O różnych rzeczach.
O konkretnie jakich?
Ma kilka kanałów. Kanał o grach i kanał, gdzie różne rzeczy robią.
A który ci się lepiej podoba?
Ten z grami.
A jakie są jeszcze ulubione twoje kanały albo twoich kolegów?
Admiros.
No.
Alana to ja nie wiem.
Nie wiesz, a twoje?
Ernest i Admiros.
Bo ja tutaj widziałem, tutaj są te malowidła twoje super, świetne. I co to są za postacie? To jest jakaś baja, czy to jest...
Ten jeden duży, ten taki niebieski, to jest stworek z Fortnite'a, a te wszystkie inne to są postacie z FNAFa.
No. No. FNAFa?
Tak.
FNAF to jest serial jakiś, tak?
To jest gra.
Gra? Aha, dobra, dobra. A wy, drodzy widzowie nasi, powiedzcie, czy kojarzycie te postacie tutaj? Jak to był balon śmieć, tak?
Balloon Boy.
Balon Boy. Balon Boy. Dajcie znać, co wyglądacie. Czy też tak jak Alex, lubicie jakiegoś Admirosa. I kogo jeszcze?
Ernesta.
Ernest. Ernest Hemingway. Dajcie znać, bo to nie moje czasy. Moje czasy to były kanał bez kanału. Witajcie w kolejnym odcinku na kanale bez kanału. Lecimy!